Witam serdecznie, nazywam się Iza Podlaska i razem z Miłką Krogulską przedstawimy Państwu horoskop na tydzień od piętnastego do dwudziestego pierwszego sierpnia. Miłka, co nas czeka?
W tym tygodniu czeka nas przede wszystkim wielki przypływ romantycznych uczuć i w ogóle uczuć wszelakiej maści. Dlatego, że Słońce znajdzie się w koniunkcji z Wenus oraz w koniunkcji z Merkurym i cała ta jakby zbitka planet znajdzie się również w opozycji do Neptuna. Czyli przez cały tydzień możemy chodzić troszeczkę jak nieprzytomni, troszeczkę mniej będziemy zwracali uwagi na sprawy zawodowe i na obowiązki, dlatego że interesować nas będzie przede wszystkim miłość i zabawa. Wszystko, co będziemy robić, będzie motywowane uczuciami i tym, co czujemy. Dlatego decyzje, które podejmiemy w tym tygodniu, mogą być bardzo mądre, ale z drugiej strony mogą być również zbyt pochopne, jeżeli ktoś będzie liczył tylko i wyłącznie na to, co czuje, a nie będzie zwracał uwagi na to, co myśli i na to, co mówi mu rozsądek. Takie apogeum szalonej, romantycznej aury to w tym tygodniu przede wszystkim wtorek i niedziela. We wtorek Słońce znajdzie się w koniunkcji z Wenus, czyli jest to bardzo dobry dzień na ważne, uczuciowe i emocjonalne decyzje, ale one muszą być podlane rozsądkiem. Niedziela będzie czasem pełnego szaleństwa, zabawy i myślę, że bardzo udanym czasem na różnego rodzaju towarzyskie imprezy i spotkania. Bardzo dobrym dniem dla interesów będzie wtorek po południu, szczególnie ponieważ wtedy Słońce znajdzie się w koniunkcji z planetą Merkury. Merkury jest planetą, która zawiaduje naszym rozsądkiem, interesami i różnymi ważnymi sprawami. W tej chwili porusza się tak zwanym ruchem wstecznym, czyli nie jest to dobry czas na podpisywanie umów, na kupowanie samochodów, na inwestowanie w nowe komputery, kamery i telefony. Natomiast we wtorek paradoksalnie jakby możemy trafić jakąś bardzo dobrą okazję, więc ten, kto myśli poważnie o biznesie, we wtorek powinien się nad nim pochylić, ponieważ cała reszta tygodnia to przede wszystkim miłość, zabawa, odpoczynek i pełne wakacyjne szaleństwo.
Znaki ogniste, czyli wy, barany i strzelce, będą w, tygo- w tym tygodniu bardzo aktywne za sprawą właśnie koniunkcji Słońca z Wenus i z Merkurem w znaku Lwa. Lwy będą gwiazdami na każdym przyjęciu, w każdym, yy, w każdym zakątku, gdzie się pojawią i powinny wykorzystać swoją popularność i siłę przebicia do spraw zawodowych i uczuciowych. Strzelce i barany natomiast będą bardzo energiczne, bardzo dobrze nastawione i do rozrywki na początku tygodnia, bo jeszcze tutaj mamy przecież długi weekend sierpniowy, trwa w poniedziałek, ale też do spraw zawodowych. Właśnie ten wtorek, środa to są dobre, dobre momenty, żeby porozmawiać z kimś o podwyżce, żeby pójść na rozmowę o pracę. W tym tygodniu zaczną się sprawy, które będą procentować przez całą jesień, więc i barany, i strzelce powinny z tego skorzystać.
Tymczasem znaki ziemskie, czyli byki, panny i koziorożce, będą w tym tygodniu w bardzo dobrych nastrojach. Wam koniunkcja Słońca i Wenus i Merkurego może przynieść troszeczkę więcej pieniędzy i troszeczkę więcej takiego poczucia, że wasza sytuacja zawodowa zaczyna być bardziej stabilna. Bykom sprzyja szczęście w miłości, dlatego że Wenus jest patronką waszego znaku zodiaku, a jej koniunkcja ze Słońcem i z Merkurym przyniesie wam nowe szanse. Jeżeli jesteście samotni, to być może nawet nową, fantastyczną i wreszcie tą prawdziwą miłość. Panny będą w bardzo dobrych humorach, będziecie twórczy, będziecie weseli i nic nie powinno wam w tym tygodniu grozić, a koziorożce spokojnie, małymi kroczkami dojdą do wyznaczonych przez siebie celów. Wam poprawi się troszeczkę kondycja i czasami koziorożce, które mają taką skłonność do narzekania i bardzo pesymistycznego oceniania swojej sytuacji, w tym tygodniu nabiorą troszeczkę więcej wiatru w skrzydła, więc jeżeli myślicie o zabawie, nowych znajomościach, romansach, to ten tydzień właśnie temu powinniście poświęcić.
Znaki powietrzne, czyli wagi, bliźnięta i wodniki będą w tym tygodniu w bardzo dobrych nastrojach. W tym tygodniu szczególnie bliźnięta nawiążą nowe znajomości zawodowe, które okażą się dosyć szybko bardzo korzystne i bardzo szybko będzie można jakieś nowe interesy, nowe sprawy rozpocząć. Ten tydzień jest również dobry dla wag i wodników pod względem wyjazdów, odnawiania starych znajomości i przede wszystkim wracania do starych pomysłów. Merkury w retrogradacji sprzyja zaglądaniu do notatników i zaglądaniu do pamięci, co już kiedyś wymyśliliście, bo szczególnie wagi w tym tygodniu mogą wpaść na ponownie na genialny pomysł lub go odkryć i zacząć realizować, więc w tym tygodniu sprawy zawodowe to jest to, na czym powinny się znaki powietrzne skupić.
Iza, ja jako bliźniak wezmę sobie Twoją radę do serca, ponieważ nam bliźniętom nigdy nie brakuje dobrych pomysłów, bo jak mówią bliźnięta...
Chyba że zapomną i właśnie w tym tygodniu Merkury w retro pomoże od...
Chyba że tak, ale jak mówią bliźnięta, inteligentni ludzie nigdy się nie nudzą. My w ten sposób opisujemy świat i siebie, czyli świat zodiakalnych bliźniąt. E, natomiast bliźniakom będzie się wiodło dobrze, ale większą uwagę na to, co się dzieje wokół nich, powinny zwrócić w tym, w tym tygodniu ryby, raki i skorpiony, czyli przedstawiciele znaków wodnych, którzy w tej całej romantycznej, szalonej, słońco-wenusowej aurze mogą się troszeczkę pogubić. E, ten tydzień to są przede wszystkim gorące, szalone, letnie, wakacyjne emocje, które będą podgrzane do bardzo wysokiej temperatury. I raki zodiakalne mogą reagować troszeczkę nerwowo, mogą nie wiedzieć, czego całe to otoczenie od nich chce. Więc raki trzymają nerwy na wodzy, ponieważ Mars, który nadal jest w waszym znaku zodiaku, może sprawić, że no pochopnie spakujecie partnerowi walizki albo pochopnie spakujecie swoje walizki, żeby z kimś kompletnie i zupełnie nowym uciec na koniec świata. Więc rozsądek przede wszystkim. Ta sama rada tyczy się do zodiakalnych skorpionów, które na szczęście nie są aż tak pochopne w szalonych decyzjach, więc wy w tym tygodniu postanówcie przede wszystkim dobrze się bawić, odpoczywać, a wszystkie sporne i trudne sprawy postarajcie się mieć po prostu w nosie. Ryby natomiast rzucą się w tą romantyczną aurę. Planeta Neptun, która jest waszym zodiakalnym opiekunem, pomoże wam przepłynąć przez wszystkie rafy, no i dobić do jakiegoś portu, w którym czekać będą na was Stęsknione ramiona, fantastyczna kolacja i same miłe rzeczy. Waszym dniem w całym tygodniu, drogie ryby, jest niedziela. I w niedzielę bardzo wiele rzeczy w waszym świecie i w waszych sercach może się wydarzyć.
Wszystkim życzymy romantycznych porywów i skorzystania z tej dobrej wenusowej aury, bo już w przyszłym tygodniu Wenus przechodzi do praktycznej Panny, więc co macie powiedzieć dobrego, to powiedzcie w tym tygodniu.